O cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek z kotkiem, nowego, nowiusiego kotka mam. Zagramy pojedynek, co? Nie ma imienia jeszcze, nie ma imienia. <laughs> Się wyrywa. <laughs> Taki malutki. Ranking zrobimy może, co? O, przygląda się. Jest godny przeciwnik. <laughs> Jest godny. Zobaczymy, zagramy. Oj, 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 oj. Ranking zrobimy. Napiszcie, czy jakie imię dla kota wybrać, co? Bo to nowiusi. <laughs> To puszcza, bo już nie chcę. Już nie chcę oglądać. <laughs> Chwilę wysiedzisz? Nie. Nie, nie wysiedzisz. <laughs> To, dobra. Zobaczcie w całości, <laughs> jak wygląda taki maluch. <laughs> No dobra. To już drugi kot, co? Jednego rudego. To już mówiłem, że mam. <laughs> Dobra, uciekaj, uciekaj. Jakby co, to napiszcie, jakie imię <laughs> wybrać dla niego. Cześć. No dobra, uciekaj. Biegaj tam. Hops. No dobra, zagramy pojedyneczek w międzyczasie. Co tutaj? Rycerz śmierci. Wow, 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 wow. No spróbuję pograć. Zobaczymy, co z tego będzie. <laughs> Z rycerzem. Dziadka wykończy pewnie, co? No, gości sprowadzimy. No dobra, sprowadzimy. Jeden kryształek many, nic nie rzucimy, nic tutaj. Nic a nic. No dobra, czekamy, czekamy. Powiem wam, że nie wiem, czy zauważyliście rangę moją. Czwarty diament. Coraz trudniej tutaj jest, coraz trudniej przechodzić to.
Złapałam go, jak podjadał przystawki.
<laughs> No ale popróbuję, dziadek, no co? <laughs> Oczywiście, że tak. No, wiecie sami, że u mnie liczy się zabawa. Oczywiście, jak tam się uda wygrać, to super. <laughs> Dobra, zagrajmy coś takiego, może jakiś... Przyda nam się jakiś sekrecik, co? Ale tu muszę doładować tego gościa, ten może puścić tutaj jakiegoś gnula. <laughs> To wykończy, to go doładuję może. Okej, dobra. Może nie wykończy. <laughs> Dobra, okej. Na koniec tury dobieramy jakiś sekrecik. O, okej. No mamy taki. Oczywiście losowo, losowo. Ła, prowokacja. Ła. No dobra. Nie jest źle, nie jest źle. <laughs> Nie jest źle.
Dobra, zagram taki sekret. No bo co? I liczę na to, że... No dobra, będziemy ładować tego chyba, żeby za... O, dobra, zagram to jeszcze może, co? Okej, świeci nam się palicho. No dobra, muszę jechać, tutaj nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Tutaj, chociaż nie podleczę się, nie podleczę, ale muszę się go pozbyć, no bo to prowokacja, prowokacja. Dobra, mamy drugi sekrecik od tego, tak właśnie. Pieśniarka w przebraniu. <laughs> Ła, gnula rzucił. I co jeszcze? Co jeszcze? Chcę go wykończyć, normalnie chcę go wykończyć. Bo to niedobra karta jest, nie? Ona tutaj sekrety <laughs> przyzywa. <laughs> Dobra, jeden zadziałał, jeden zadziałał, okej. Jest dobrze, panowie, jest dobrze. I panie, no bo panie też grają przecież. <laughs> Ła, pięknie, pięknie. Na razie wszystko się układa. <laughs> Na razie. Jak na razie. <laughs> Kogo tu doładować? Może tego, co? Damy temu. Okej, damy jeszcze raz. I jeszcze raz może. Okej, dobra, tutaj pojedziemy chyba tym, co? No dobra, tu cała reszta w twarz już. <laughs> To bo co? No bo co? Okej, mamy następny sekrecik właśnie od tej pieśniarki, co? <laughs> Ładnie śpiewa pewnie, to dobiera. <laughs> Ale teraz mamy inny sekret, tak? Inny, inny. Tak jak mówiłem na początku, nie zawsze taki sam. No kilka jest sekretów tutaj. O, tu splugawił dziadko. <laughs> O nie, o nie. Ale pojechał. Ale pojechał. Niesamowicie. Co teraz zrobić, co? Może w uśpieniu coś zagrajmy coś. W uśpieniu. Dziadek pośpi. <laughs> Pośpi chwilunię. Tak. Małą chwilę. Małą, malutką. Okej, no tutaj ile się da, no ile się da. Ile się da. To wszystko. <laughs> To już nic więcej nie zrobimy. Mamy jeden sekret. No jakby chciał zaatakować któregoś, no to dostaniemy plus 3 do ataku, ale tu w inny sposób pojechał. A, to niewygodna karta była. Pah, niewygodna. Ja cię nie mogę. Tu będzie święcił trupy. <laughs> Ja cię. <laughs> Święcił i jedzie, i jedzie. Ja cię nie mogę, ale się nazdrowił. <laughs> Co? Dobra, ci dwóch się budzą. Co tu jest? Jeden łuk. Okej, o, dobrze, że ten się przebudził, to pojedziemy go. Okej, zagrajmy coś takiego.
I tutaj tym pojedziemy go chyba, co? Dobra, jedźmy tu może już resztę. Tu jest fajna krocioszka, tak? Podwaja wszystkich. Dobra, okej. Stronników, w talii. Nie tu, nie tu. Dobrze, że tu nie mieliśmy. <laughs> To by było niefajne <laughs> zagranie. Ła, ten będzie niszczył. Ła, nie! Masakra, masakra. I jeszcze karcioszkę zniszczył. Ja cię nie mogę. Co tu robić? No weź tu graj, weź tu graj. Sekret jakiś chyba, co? Czy nie? Wow, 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 wow. Dobra, no zagram sekret, okej. Dobra, jadę tu może. No i tu, w twarza. <laughs> Co to? W twarza. No mamy dwa sekrety, no. Jak tu zaatakuję teraz, no to dostanie któryś, no na pewno ten, bo ten ma prowokację, no plus 3, plus 3. To będzie dobra opcja. To nie załatwi go, co? Nie załatwi. Chyba że w inny sposób jeszcze. Okej, drugi sekrecik czeka w pogotowiu. <laughs> Na sorze. <laughs> Na sor, dziadka. No dobra, dwie kracioszki nam zostały, ale bardzo fajne, bardzo fajne. Zobaczymy, zobaczymy. Jak się uda, no. Zagrać, zobaczymy. Oj, tu prowokacja. Ja cię nie mogę, ale pięknie, pięknie to zorganizował. <laughs> I co teraz? I co teraz będzie? Co tu będzie? Ja cię nie mogę. To... No dobra, zagram to. Szarżę może jakąś. Ale... O, widzimy, poddał się. <laughs> To elegancko, elegancko. Udało się, udało się dziadkowi. Czasami się udaje. No i gwiazdka do przodu. Diament 4, jak widzicie, tak? No, tak jak mówiłem, ciężko jest, ciężko, coraz ciężej tutaj. <laughs> Co poziom, to gorzej to idzie. No, tu po jednej gwiazdeczce dostajemy. Nie ma, że na początku od razu ileś. <laughs> No dobra. Dziękuję, liczę na komentarze, tak? Na dużo komentarzy. Imię dla kota potrzebuję nowego. <laughs> Nowiusiego. <laughs> To tam jak jesteście chętni, no to dawajcie znać, no dawajcie znać. Wybierzemy jakieś imię. <laughs> Może. <laughs> Może jakieś imię wybierzemy. Okej, dziękuję, to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. No, w piątek jestem na streamie, to wpadajcie, no jak tam komuś się to podoba, to co robię, to może już będę na legendzie w piątek. Nie, <laughs> nie, raczej nie. Nie, za 3 lata. <laughs> To za 3 lata może, jak już na emeryturze będę. <laughs> Tyle mi zostało. <laughs> Do zobaczenia, do zobaczenia. Życzę jak najwięcej wygranych, jak najwięcej. Mogę tu polecić kilka talii, wpadajcie na stream. Można pograć między sobą, no między nami. <laughs> To fajna zabawa też. Nie przedłużam i do zobaczenia. Cześć, pa, hej.